Kolejna rodzina w czasie ponad dwa tygodnie po otrzymaniu ciasta. Widzimy, że ta rodzina o wiele silniejsza od pozostałych, dlatego też i ciasto zostało niemal w całości skonsumowane. Tę odrobinę możemy zabrać i dać rodzinie kolejną porcję ciasta. Te resztki na koniec pozbiera się razem i da jakiejś rodzinie. Ta kolejna porcja powinna wystarczyć na jakieś kolejne dwa tygodnie. Po tym czasie miejmy nadzieję, że pojawi się już naturalny pożytek białkowy i pogoda będzie na tyle sprzyjająca, żeby pszczoły miały możliwość zgromadzić odpowiednią ilość pyłku do wychowu jednego pokolenia pszczół.